Siemanko, z tej strony Empermati, tak, to już kurwa trzeci odcinek. Przepraszam, że czasem przeklinam. Nie wiem, czy lubicie, jak przeklinam, czy nie. Napiszcie w komentarzach. Ja to no nie lubię zbytnio, ale nieważne. No nieważne, kurde. <clears throat> Gdzie jest ten cholerny piec? Dobra. Kiedy Lucky Bloki? Nie będzie, no nie będzie, nie będzie. Jakiś, jeżeli to oglądasz, koleś, który pytał się, kiedy Lucky Bloki, to od razu ci mówię, że nie będzie. No bo nie będzie i tyle. Ja sobie tutaj pokopię przy okazji, a no zrobię ten głupi piec. Ja sobie przy okazji pokopię. Przepraszam za lagi, ale wrzucę inny filmik i no niestety ladzy mnie od cholery. No zbiorę sobie ten węgiel. No myślę, że tyle wystarczy. Tak, dobra, stone'a będę chyba już mieć. Właśnie tą. Kurde. Kurde. No coś mnie bardzo badzi. Bardzo, bardzo, wierzcie mi, bardzo, bardzo. Nie wiem, ale nigdy tak nie miałem. To może ten... Jak to się nazywa? Kurde, już zapomniałem. Dobra, jak zbieram pełen EQ technologii. Ale ja mam piątek, lol. Dobra, ja zbieram na ten anvil. Co to było? Nie wiem. Coś u mnie tak piknęło. Chyba że u kogoś innego. Kurde, głupi gravel. No, mogliście słyszeć moją siostrę i mnie, przepraszam. No, ale moja siostra czasem jest chamska, jak nie powiem co. Ale bugi. Bugi, bugi. Czemu mi obsydian tutaj dropi? Nie rozumiem. O, mój piesek teraz się odezwał. Czekajcie. Teraz nie mogę powiedzieć, nie? No przepraszam, no niestety pies mi się odezwał. Zasrany piesek. Niestety, niestety. Czemu ja to zrobiłem? Już nie. Nieważne. To wyrzucę. Tylko 9 tego. Dobra. Set home. No i spawn. Jak to będzie się przepalać, to ja no po prostu po jakimś czasie tutaj wrócę i będę to mieć. Teraz sobie to wszystko przerobię. No na coiny. W sumie czyżbym miał staka ice'a? Dobra, gildia będzie mieć nawet chyba krócej niż 6 odcinków, ale nagra więcej niż 6. No to byłoby na tyle kolejny odcinek. Pa, cześć, siema.